Jestem Fafcio Go, a to jest odcinek z Transformice. Jesteśmy na romie ProHunt. Jak widzicie, nie gramy od pierwszego, będziemy grać od czterdziestego siódmego poziomu. Patrzcie na moje staty, to możecie sobie wszystko zobaczyć. Wszystkie tytuły, wszystko. Możecie jeszcze zobaczyć, co ja mogę pokazać. Oj, żebym nacisnął. Hmm, poczekajcie, wejdę na rom ProHunt. Czekajcie, dobra, jesteśmy na romie. Yy, jeszcze wam pokażę, proszę, moje umiejętności. Możecie sobie je zobaczyć. No i tyle. Tyle to by było z tego, co miałem wam pokazać. Dobra, dobra. Mm. No. Gdzie mamy tyle serów. Trochę dużo, no ale, ale zawsze mało, nie? Się przyda, bo zbieramy sobie na futereczko. Jak uzbieramy, no to uzbieramy. Dobra, szybko trzeba się gdzieś schować. Hmm. A, goni! Goni mnie! Uciekać! No nie, dobra. Słaby jestem. Tutaj nad tym romie. No jak ktoś będzie miał sojusza albo coś, to się zrobi. Sojusza. No może, może, może. Już szaman dednął. Halo, gierka.
Halo, halo. Myślałem, że zrobimy tutaj w tym odcinku. Teraz musiałem zrobić pauzę, bo myślałem, co zrobić w tym odcinku. Myślę, że nabijemy mi, mi e, tysiąc czterysta dziesięć sera. Wtedy będzie koniec. Tylko muszę zobaczyć, czy tu się zarabia ser. Bo muszę wyjść do nary, a to trochę może potrwać pewnie. O, najlepiej. O, ja się tu wiem, jak schowam. O, dzięki za turbo tą gwiazdką. Op. Ej, dajcie mi tą czachę. Aj! Ej, ja, ja już nacisnąłem spację prędzej, ale chciałem się inaczej schować. Aj, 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 aj. Ale lagi. Sorry za to lagi. Zrobię wam może poradnik tylko dziś. Albo nie, to poradnik zrobię w następnym odcinku. Z totemu też zrobię i w ogóle zrobię wszystko. Poradnik taki cały. Albo nie, zrobię wam go dzisiaj. Nie obrazicie się chyba. Dobra, ale nie wiem, czy mi starczy czasu. A to ja pójdę na rom i się zaraz zobaczymy. Dobra, jestem.
Jestem, jestem. No i znalazłem odpowiednią mapkę. Jak widzicie, jak mamy V, mamy taką niebieską, ale musimy najpierw zrobić tak. Spacja robimy takie niewidzialne. Widzicie, mogę przez to przechodzić, czyli że jest niewidzialne. I mamy jeszcze guziczek na C. Widzicie? Guziczek na C. I możemy to połączyć z V. O, tak. Tak jak widzicie. No. Możemy to połączyć z V. Tak. Tu widzicie, jak macie trudny tryb, to możecie sobie wybrać kolor no, czerwony. A jak macie normal, czyli jeszcze nie macie y, swojego totemu, nie macie swojego totemu, to jeszcze możecie robić z B, ale patrzcie. O Boże, muszę znaleźć odpowiednią mapkę. O, to może być dobre. Widzicie? Nie mam totemu i robię sobie zwykłe takie z B. I one mogą same być wszędzie. No, na całej mapie nie możecie ich robić. To możecie robić na całej mapie. Sobie to robicie na całej mapie. Jak widzicie. To to możecie robić na całej mapie. Robicie to na całej mapie sobie. No. To już wytłumaczyłem większość. Teraz jeszcze pokażę wam. Włączacie trudny tryb i edytuj swój totem. No. I ja mam taki. Potem robicie zapisz. I zaraz wam go pokażę. Właśnie grałam. Dobra. No, tu nawet mogę wam go pokazać. Widzicie? Mamy go. To co zrobiliśmy tam, mamy tu. Tu musiałem zrobić przerwę. I widzicie? Teraz możemy sobie łączyć. Znów musiałem robić przerwę, ale musiałem zobaczyć, ile nagrywamy. Trzeba już kończyć. Tu wytłumaczyłem wam, jak grać szamanem. No więc żegnajcie. No i jak się podobało, dawajcie łapki w górę. I subskrybować. No. I pisać, jak chcecie ze mną zagrać. No więc pa, trzymajcie się. Do następnego.